Dobry wieczór, witamy Państwa serdecznie w Teatrze Witkacego na jubileuszowym koncercie z okazji osiemdziesięciopięciolecia Społem Zakopane.
Moda, moda, górska moda, góry spieszy dzielny rodak. Jemu halny nie przeszkoda, i co słońca żar. On już pnie się po granicie, lekceważy sobie życie, że aż dziwią się kozice, gdzie tu się miejski pan. On już pnie się po granicie, lekceważy sobie życie, że aż dziwią się kozice, gdzie tu się miejski pan.
I miłość mroczny zasłyn cień, więc cóż ci powiem w smutny dzień rozstania? Ktoś mi wszystkie słowa odjął, zabrał im sens i dźwięk, więc wołam cię melodią, melodią, melodią. Jakie słowa drzemią pod nią, jaka w niej miłość drży, daję ci znak melodią.
Zamiast śpiewać z nami, tak reklamowane, nasze Zakopane, Honda nie warta, nie idą do czarta, nasze Zakopane, Honda nie warta, gdzie góry doliny, nie ma dziewczyny, takie Zakopane, nasze Zakopane, Honda nie warta, nie idą do czarta, nasze Zakopane, Honda nie warta, gdzie góry doliny, nie ma dziewczyny.
Ku światom swoim mnie przyzywa. Wśród nocy dziwnej, niepojętej, ocknę się nagle w innym świecie, gdzie sama dziwność w ludzkiej szacie, niepodobieństwa straszne plecie.
Osiemdziesiąt pięć lat Społem w Zakopanem trwa. Buduje, handluje, sprzedaje, kupuje.
Po dziesięciu latach Powszechna Spółdzielnia Spożywców Społem dysponuje dwudziestu
Zamek zapłonął, las zapłonął, ludzie zapłonęli, mężczyźni zapłonęli, kobiety zapłonęły, ptaki zapłonęły, ryby zapłonęły, woda zapłonęła, niebo zapłonęło, popiół zapłonął, dym zapłonął, płomień zapłonął, wszystko zapłonęło, zapłonęło, zapłonęło. Może się to Państwu wyda śmieszne, ale to jest właśnie moja wizja świata.
pięć lat. Społem w Zakopanem trwa. Gruba firma w powiecie, ale to przecież wszyscy wiecie. dwa tysiące dziewiąty powstaje Centrum Handlowe Szymonek, gdzie pieką anielski chleb pasterski.
Tysiąc kochanek, tysiąc kochanek, dlatego to kier zawsze wychodzi mi w każdej kabale, złowieszcze piki oplecione stale.
Obłęd człowieczy.
Nie brukliński most, lecz na drugą stronę głową przebić się przez obłędu los. To jest dopiero coś. Nie brukliński most, lecz na drugą stronę głową przebić się przez obłędu los. To jest dopiero coś. Będziemy smucić się starannie, będziemy szaleć nienagannie, będziemy naprzód niesłychanie ku polanie. Będziemy smucić, będziemy szaleć, będziemy naprzód ku polanie, będziemy.
Więc ty i ja, teatry to są dwa, ty i ja. Ty, ty prawdziwie nie uronisz łzy. Ty najwyżej w górę wznosisz brwi i niezaraźliwy wcale jest twój śmiech. Bo ty grasz, ja duszę na ramieniu wiecznie mam. Cały jestem zbudowany z ran, lecz gdy śmieję się, to wciąż się śmieje świat.
Pomogę rozterce jednej ranie, ulgę posłużę.
Że jeśli jednego małego ptaka z powrotem do gniazda włożę, nie będę żyła na próżno.
Dobry wieczór, Szanowni Państwo, Pani Prezes z Panem Przewodniczącym Rady Nadzorczej, wszyscy Szanowni Państwo. W imieniu oczywiście powiatu tatrzańskiego, ale przede wszystkim Pana Starosty, Pana Andrzeja Stupnia, który ze względu na wcześniej zaplanowane obowiązki nie może uczestniczyć dzisiaj w uroczystości, ale sercem i duchem jest z nami i przekazuje życzenia wszystkiego najlepszego, uznania, ponieważ spółka, jak już pokrótce słyszeliśmy w krótkiej historii przedstawionej przez e, krótki na razie spektakl e, przygotowany przez aktorów, e, jest imponująca, ale wy jesteście najlepsi w takim układzie. W związku z tym e, gratulujemy tych osiemdziesięciu pięciu lat i życzymy co najmniej kolejnych osiemdziesięciu pięciu z takimi dużymi sukcesami, wspaniałymi wynikami finansowymi. No i liczymy w dalszym ciągu na Państwa e, ogromną otwartość i serce, ponieważ współpraca wielu instytucji z państwem, mam tu na myśli wsparcie wielu wydarzeń, zwłaszcza kulturalnych, bo na kulturę nigdy nie ma pieniędzy i pewnie nie będzie, ale jak przychodzimy do spółki Społem, zawsze coś dostaniemy, przynajmniej my. Myślę, że tym wyrazicielem jest również i pani naczelnik Staszak, jeżeli chodzi o Urząd Miasta, już nie mówiąc o Teatrze Witkacego, który przecież tak z wami współpracuje. Więc co po góralsku, społemowskie imię nigdy nie zaginie ani na Wierzbisku, ani na Dolinie. Trzymajcie tak dalej.
Zaraz, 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 zaraz. Zaraz, zaraz, bo ja tu muszę coś sprostować. Chwileczkę, chwileczkę. Mam tu bardzo ważną informację. Otóż żadne osiemdziesiąt pięć. Dobra, niech będzie osiemdziesiąt pięć, ale jest też trzydzieści pięć. Mianowicie trzydzieści pięć lat temu na półkach w waszych sklepach pojawił się pierwszy numer Tygodnika Podhalańskiego. Tak było, tak było. Dlatego ja mam jedno życzenie, żeby na półkach sklepów Społem Zakopane, gam, w gamach Społem Zakopane nigdy nie zabrakło Tygodnika Podhalańskiego. Wszystkiego dobrego. Bardzo serdecznie. A to pierwsza strona przedstawia nam po polsku.
Szanowni Państwo, bądźcie zdrowi, próbujcie być szczęśliwi i niech prowadzą Was dobre anioły. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego od zespołu Teatru Witkacego, od nas wszystkich dziękujemy za Wasz Pracę i do zobaczenia w sklepach Społem!
Nagości wiecznie młoda witaj, młodości wiecznie naga witaj. Nagości młodo, nago młoda, młodości nago młodo naga. Nagości młodo, nago młoda, młodości nago młodo naga.